Czy śniła ci się operacja? Oto znaczenie tego snu. Sen o operacji często symbolizuje głęboką zmianę, konieczność transformacji lub proces uzdrawiania. Może oznaczać, że w twoim życiu zachodzą istotne zmiany, które wymagają odwagi i zaakceptowania nowej sytuacji. Jeśli to ty jesteś poddawany operacji, sen może sugerować, że twoja podświadomość sygnalizuje potrzebę zmiany na poziomie emocjonalnym, psychicznym lub fizycznym. Może to być również znak, że przechodzisz trudny, ale konieczny etap w swoim życiu. Widzieć kogoś innego na stole operacyjnym oznacza, że martwisz się o kogoś bliskiego lub obserwujesz zmiany zachodzące w jego życiu. Może to być także znak, że chcesz pomóc komuś, kto potrzebuje wsparcia, ale nie wiesz, jak to zrobić. Jeśli we śnie operujesz kogoś samodzielnie, może to symbolizować twoją chęć naprawienia czegoś, czy to w relacjach, czy w swoim otoczeniu. Może to być również oznaka, że czujesz presję, by przejąć kontrolę nad sytuacją, która wymaga interwencji. Nieudana operacja w śnie może sugerować lęk przed porażką lub obawy związane z ryzykownymi decyzjami. Może to być także znak, że nie jesteś gotowy na zmiany lub że podświadomie opierasz się ich konieczności. Jeżeli operacja w twoim śnie przebiega pomyślnie, jest to pozytywny znak. Oznacza sukces w przezwyciężaniu trudności oraz pozytywne zmiany w twoim życiu. To także sygnał, że zyskujesz nową perspektywę i jesteś gotów na lepszą przyszłość. Sen o operacji może być także metaforą oczyszczenia, zarówno fizycznego, jak i duchowego. Twoja podświadomość może sugerować, że nadszedł czas, aby pozbyć się negatywnych emocji, toksycznych relacji lub destrukcyjnych nawyków. Operacja w snach to silny symbol transformacji. Może wskazywać na konieczność podjęcia ważnych decyzji, które pomogą ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem. To znak, że choć zmiany bywają trudne, często prowadzą do lepszego, zdrowszego i bardziej harmonijnego życia. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.